Cześć, tutaj Ewa z kanału Soul G P S, witajcie. Dzisiaj naszym tematem jest powód numer jeden, dla którego Grey Rock Technique, czyli technika, czy strategia, czy taktyka tak zwanego szarego kamienia naprawdę skutkuje i doskonale działa w kontaktach z narcyzem. Dlaczego ona jest tak strasznie efektywna? Dlatego, że narcyz zawsze chce wygrać. To jest coś, o czym musimy zawsze pamiętać. Oni zawsze chcą wygrać jakikolwiek, mają z wami kłótnię, rozmowę, jakakolwiek sytuacja, oni chcą być tą osobą, która ma to jakby ostatnie słowo. Ale jest coś jeszcze jednego, co, czego narcyz czy psychopata, socjopata chce jeszcze bardziej niż wygraną, to oni chcą zobaczyć, że wy przegraliście. Oni uwielbiają widzieć tą taką rezygnację na waszej twarzy, to takie poddanie się, ten smutek. Dlaczego? Ciężki temat, ciężkie pytanie. Nam jest to trudno ogarnąć, ponieważ normalni ludzie w ten sposób nie funkcjonują. Ale narcyzi właśnie to uwielbiają. Teraz tak, narcyz również jest niesamowicie, e, niesamowicie go pociąga błyszczące, złote, ciekawe, e, głośne rzeczy, ekscytujące rzeczy. E, Brokaty, światła, flesze, monitory i tak dalej. Oni to uwielbiają, do tego lgną. Teraz oczywiście mówię tutaj w sposób, no, po części metaforyczny, mając na myśli to, że jeżeli w Twoim życiu dzieje się coś bardzo ekscytującego, to oni będą chcieli to zniszczyć, oni będą chcieli to odebrać. Dlaczego? Dlatego, że fundamentalną emocją w takim, że tak powiem, wewnętrznym schemacie narcyza jest zazdrość. Oni muszą mieć więcej, oni muszą zawsze wygrywać, oni muszą zawsze pokazać, wyjść na topie. Nieważne, czy to jest ukryty narcyz, który potrafi zmanipulować w taki sposób, że jak powiedzmy przedstawisz im coś bardzo ekscytującego, to oni zrobią z siebie ofiarę, powiedzą oczywiście, tobie zawsze wychodzi, a mi nigdy, to tak zawsze jest, że to ty, da, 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 robiąc z siebie po prostu ofiarę. Podczas kiedy taki bardziej e, otwarty, ostentacyjny narcyz e, zrobi to w taki sposób, że będzie próbował jakby się z tego wyśmiać, w jakiś sposób to zniszczyć, zdewaluować, po to, żeby coś, co właśnie was ekscytuje w danym momencie, nagle stało się nieekscytujące, ponieważ on zawsze musi być od ciebie lepszy, czy ona musi być od ciebie lepsza. To oczywiście jest również w relacjach między przyjaciółkami, między przyjacielami, kumplami, między ludźmi w rodzinie i tak dalej. Także nawet między ludźmi w pracy. Także to jest coś, o czym należy pamiętać. Teraz tak, ta technika tego szarego kamienia jest dlatego bardzo efektywna, ponieważ jeżeli jesteś szarym kamieniem, stajesz się osobą bardzo nieekscytującą, stajesz się osobą nudną, taką flegmatyczną. I to jest bardzo efektywne, dlatego że wtedy ta osoba narcystyczna nie widzi w tobie, co dla ciebie jest ważne, co dla ciebie jest cenne i dlatego nie jest w stanie tego zniszczyć. I jeżeli oni nie są w stanie tego zniszczyć, ponieważ nie wiedzą, gdzie, gdzie to jest, wtedy ty jesteś w stanie ten twój swój klejnot, to coś, co jest dla ciebie cenne, zatrzymać i żeby to nie było naruszone w żaden sposób, skrzywdzone, zniszczone. Dlatego to jest bardzo ważne. Kultywowanie tego jest dosyć trudne, ponieważ nie możemy okazywać w tym, w danym momencie emocji, tego, że naprawdę czujemy się, że aż w nas w środku kipi. Często taki narcyz będzie się zachowywał właśnie w taki sposób, żeby was sprowokować w jakiś sposób, ponieważ już znają mniej więcej wasze punkty, zwłaszcza jeżeli są inni ludzie w otoczeniu, żeby pokazać im, kim wy jesteście, że to wy jesteście tymi, którzy nie potrafią nad sobą panować, nie potrafią siebie kontrolować emocjonalnie, po to, żeby ukazać się w lepszym świetle. Nigdy nie wpadajcie w tą pułapkę, trzymajcie swój cool, <laughs> nie bądźcie emocjonalni, trzymajcie to wszystko w sobie, nawet jeżeli to jest bardzo, bardzo trudne i dopiero wtedy, kiedy weźmiecie co musicie, wyjdziecie z tej sytuacji, czy to jest wymiana dzieci, czy to jest odebranie swoich rzeczy, wtedy jak już jesteście w bezpiecznym miejscu, za zamkniętymi drzwiami, możecie zacząć płakać, walić pierściami o kierownicę, a nawet jeszcze lepiej pójść na spacer, czy przebiec się, spotkać się z przyjaciółmi, wypić sobie kawę w fajnym miejscu, czy iść sobie do spa na masaż. Cokolwiek możecie zaplanować po takim spotkaniu jest bardzo korzystne, ale taka metoda jest naprawdę dobra, jest dobra ogólnie, po to, żeby nawet jak poznajemy nowych ludzi, e, zwłaszcza po takim związku, prawda, nie do końca ufamy e, naszemu otoczeniu, lepiej jest troszeczkę ściszyć, że tak powiem, naszą intonację, może tak dużo o sobie nie mówić, jest okej. Okay. Wtedy słuchamy więcej, dowiadujemy się więcej o innych ludziach. Ale właśnie jeżeli chodzi konkretnie o relacje z narcyzem, to jak najbardziej polecam tą metodę. Także ja Was na razie bardzo mocno pozdrawiam. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w, w drodze powrotu do siebie. Wiem, że to jest czasem bardzo trudne, ale wierzcie mi, że naprawdę warto jest nad sobą pracować, warto jest kultywować te techniki w sobie, bo naprawdę z dnia na dzień będzie coraz lepiej. No i oczywiście bardzo mocno Was zapraszam na warsztaty w maju. Tym razem będę uczyła dwa warsztaty. Jeden jest dla kobiet i dla mężczyzn, osiemnastego maja w sobotę w Krakowie, drugi jest dziewiętnastego maja w niedzielę dla, dla kobiet. Więcej informacji pod tutaj pod tym filmikiem załączam link do filmiku promującego warsztat, także jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo mocno serdecznie zapraszam i nie mogę się doczekać, żeby Was poznać i mocno uściskać. Na razie Was bardzo mocno pozdrawiam i życzę wszystkiego co najlepsze. Pa, pa!